Dzisiaj Jezus Chrystus na nowo wzywa nas do pokory, zaprasza, byśmy stawali w miejscu, które prawdziwie do nas należy. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami. Zanim przywłaszczymy sobie wszystkie te tytuły, spróbujmy podziękować Bogu za wszystko, co mamy i co od Niego otrzymaliśmy. Codzienna modlitwa. Jak mówi święty Paweł, cóż masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli otrzymałeś, to czemu się chełpisz, tak jakbyś nie otrzymał? Kiedy więc jesteśmy świadomi, że postąpiliśmy właściwie, dobrze będzie powtarzać: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Współczesny człowiek cierpi na godną pożałowania amnezję. Żyjemy i działamy tak, jakbyśmy sami byli autorami życia i twórcami świata. Dla kontrastu godny podziwu jest Arystoteles, który w swojej teologii naturalnej nie znał pojęcia stworzenia, pojęcia znanego w tamtych czasach tylko jako Boże objawienie, ale przynajmniej było jasne, że ten świat zależy od siły wyższej, pierwszej przyczyny. Święty Jan Paweł drugi wzywa nas do zachowania pamięci o długu, jaki mamy wobec naszego Boga. Człowiek winien oddawać cześć Stwórcy, składając w dziękczynieniu i uwielbieniu wszystko, co od Niego otrzymał. Człowiek nie może zatracić sensu tego długu, który tylko on spośród wszystkich innych ziemskich rzeczywistości może rozpoznać. Co więcej, myśląc o życiu nadprzyrodzonym, Bóg nic nie uczyni bez naszego pozwolenia, bez naszego wysiłku. Nasza współpraca polega na tym, by nie przeszkadzać w działaniu Ducha Świętego, pozwolić Bogu działać. Świętości nie produkujemy my sami, ale daje nam ją ten, który jest nauczycielem, ojcem i przewodnikiem. W każdym razie, jeśli myślimy, że coś posiadamy, starajmy się to oddać na służbę innym. Największy z was niech będzie waszym sługą. Zostań z Bogiem.